Witam, witam wszystkich. Kolejny dzień naszych zmagań życiowych. I ten temat, który jest bardzo ważny, bardzo ważny z racji tego, abyśmy cokolwiek w życiu poczynili, jakiekolwiek postępy. Teraz, ja jeszcze kilka lat temu nie zdawałem sobie z tego procesu, ja bym powiedział, to jest taki proces tej sytuacji, o której zaraz powiem. I jeżeli ktokolwiek z Was chce kiedykolwiek coś w życiu swoim poprawić, coś zmienić, to bez tego czynnika jest to po prostu niemożliwe. A o czym teraz mówię? A mówię na temat, abyśmy podnieśli swoje standardy. Podnieśli swoje standardy. Co to ogólnie znaczy? Musimy sobie zadawać bardzo często, regularnie pytania w stylu, czy jesteśmy szczęśliwi tu, gdzie jesteśmy? Czy jesteśmy szczęśliwi z pracy, którą wykonujemy? Czy jesteśmy szczęśliwi ze związku, w którym jesteśmy? Czy jesteśmy szczęśliwi z naszej ogólnej sytuacji życiowej? Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeżeli chciałbyś poprawić swoje życie, czy chciałabyś poprawić swoje życie, wznieść na inny poziom, to dzieje się tak, że życie się jak zmienia, jak wiemy, żyjemy na poziomach, tak? To są tak zwane poziomy świadomości. I teraz, tak jak większość z Was wie, że do zmiany ogólnie życia bardzo potrzebna jedna z cech to jest poczucie własnej wartości oraz pewność siebie. Ale teraz, jeżeli Twoje standardy życiowe będą na niskim poziomie i zawsze tak jest, że jeżeli nie masz standardów lub Twoje standardy są niskie, Twoje poczucie własnej wartości jest niskie. I tak to właśnie jest. I teraz, jeżeli chcesz jakiekolwiek zrobić zmianę w swoim życiu, wejść na wyższy poziom, to musimy podnieść poczucie własnej wartości oraz pewność siebie. Ale te właśnie dwa czynniki, czy cechy charakteru, wchodzą na wyższy poziom właśnie gdy podnosimy swoje życiowe standardy. A więc zadawaj sobie często pytania, czy jesteś zadowolony, czy zadowolona tu, gdzie jesteś. A może chciałbyś coś zmienić, czy chciałabyś coś zmienić. Może uważasz, że zasługujesz na coś więcej. Może ta sytuacja, w której jesteś, nie satysfakcjonuje cię obecnie. Dlatego jeżeli zaczniesz sobie regularnie zadawać takie pytania, to twój umysł zacznie szukać odpowiedzi. Twoja podświadomość zacznie pracować na zupełnie innych obrotach i ona będzie szukała tych rozwiązań, o które ty właśnie pytasz, których szukasz. I tak to właśnie wygląda. Dlatego bardzo ważne, aby w życiu nie zadowalać się byle czym, żeby w życiu non-stop zadawać sobie pytania, swoje standardy jakby wznosić na inny poziom, dlatego że dzięki temu właśnie nasze życie się zmienia i podnosi. Bo jeżeli ty będziesz w pracy, której nienawidzisz, ja wiem, że może rozmawiam znowu o tym samym, ale to jest kluczowe, bo jest niemożliwe, jak ja powiedziałem, nie jest możliwa zmiana twoja czy polepszenie, jeżeli nie wzniesiesz swoich standardów wyżej, jeżeli będziesz dalej tkwił w tym samym punkcie i nic nie będzie zmieniał. Bo pamiętajcie, że oczekiwanie zmian i robienie cały czas tych samych czynności, to ktoś powiedział, że to jest równa się z głupotą. Dlatego, że jeżeli będziemy wykonywali to samo, te same czynności, te same, będziemy operowali na tych samych myślach, będziemy używali tych samych myśli i będziemy robili to, co robimy, to efekty będą dalej takie same. Nic się w naszym życiu nie poprawi lub nie zmieni. Dlatego moja wiadomość do Was dzisiaj jest taka, abyśmy przyglądali się regularnie, żebyśmy wznosili swoje życie, poprawiali swoje standardy, aby te standardy były wysokie. Abyśmy się nie godzili na marazm, abyśmy się nie godzili w życiu na to, że ktoś nas da jakieś ochłapy, żebyśmy nie byli ludźmi, którzy się zadowalają byle czym, bo jesteśmy warci o wiele więcej. Jesteśmy warci o wiele więcej, niż możemy sobie zdawać z tego sprawę. Dlatego zadajemy sobie pytanie, takie ważne pytania regularnie i wznośmy swoje standardy, podnośmy swoje standardy regularnie, a zobaczycie, co w waszym życiu będzie się działo. Będą się działo po prostu cuda. Bo musimy się przyglądać wszystkim aspektom w naszym życiu. Relacjom, związkom, pracy i sytuacji ogólnie, nawet zdrowie tak samo. Czy zadowalasz się tym zdrowiem? Jeżeli się nie zadowalasz, to wiadomo, trzeba coś zmienić. Może zacząć ćwiczyć, może zmienić dietę, może spędzać mniej czasu przed telewizorem, inwestować bardziej w siebie, swoją wiedzę na temat zdrowego stylu życia. To jest bardzo ważne. To jest wszystko klucz do tego, aby te nasze standardy podnieść i zmienić te nasze życie. A więc znowu, jeżeli podobał się ten filmik, subskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, na razie, cześć.